Bardzo krótki odcinek, bo jak zginę tutaj naszym panem P, którego w ogóle zacząłem troszkę, myślę, że będę nim grał mega. Będę go wbijał mega, ale to już, to jeszcze się dowiecie więcej. Coś tam. Miałam kartę bitewnej ustawionej, nie może tak być. Którą wybieramy? Ja wybieram pana P. Ustawiamy. Dzisiaj jak zginę, to zmieniam grę. Więc zaczynamy tutaj tą super rundkę. Mam nadzieję, że wziąłem solo i nie gram w koszykówkę. Jak zginę, przynajmniej zrobię jedno miejsce, to od razu ucina się film. No, oprócz pożegnania. Ja bym chciał chociaż 5 minut zrobić, bo może się okazać, że ten film będzie trwał 2 godziny, 10 godzin, a może się okazać, że będzie trwał 1 minutę. Na przykład teraz się skończy. Nie no nie, błagam nie, proszę. Bo tam jest... Zaraz zabiję. Już wielkie starcie z tym Barleyem. No i dobra. Film trwa minutę, super. No tutaj nie grałem za bardzo. Mamy coś w karnecie, widzowie. Patrzcie. No to żeby nie było jakiś opening. Mam zadanie na panie P. No nie za bardzo. Tylko jedno. Pośród tej gromady. Mamy sobie trochę. Napiszcie, co wam wypadło z 100 legendarnych star dropów. To przypnę serduszka, tak każdemu, kto napisał do mnie jakiś fajny komentarz. Bo to nie miło usuwam, ale to nie trzeba myśleć w ogóle. Dobra, gramy dalej, bo film trwa 2 minuty, super. No dobra, let's go. Widzimy tutaj takiego... Co tu jest? Eve? Nie. Karl. Idziemy do tego Karla. Okej, daliśmy headshota temu Karlowi. I mamy Colta Free, aha. No dobrze, dobrze widzowie, żegnamy się z wami, widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!